Ziemia ma swoje sekrety, ale nie zdradza ich każdemu. Trzeba mieć dłuto i poważną minę odkrywcy. A tetrapod? Tetrapod po prostu wszystko nadzoruje. Niektórzy szukają złota, inni błyszczącego czegoś, co pasuje do kolekcji, a jeszcze inni znajdują coś zupełnie nieoczekiwanego. Bo prawdziwe skarby nie zawsze mają etykietkę i numer katalogowy.
No dobrze, młodzi odkrywcy, czas wracać.
GEOFESTIWAL. Odkryj prawdziwe skarby w sercu najstarszych gór Europy.
Według niektórych najstarszych gór w kosmosie.
Kielce, dwa tysiące dwudziesty piąty.